Witam na kanale Barbecue Grill i nie tylko. Dziś będę robił łososia wędzonego na ciepło. Mój łosoś ma około dwóch kilo. Wcześniej oczyściłem z łusek i teraz będziemy kroić na dzwonki. Odcinamy głowę, odcinamy płetwy i kroimy na dzwonki o około trzech centymetrów grubości. Ryba jest już pokrojona, więc teraz będziemy przygotowywać solankę. Solanka będzie dziesięcioprocentowa, to znaczy na litr wody sto gram soli. Ja mam półtora litry wody, a więc przygotuję sto pięćdziesiąt gram soli. Wlewam wodę, wcześniej przygotowaną i ostudzoną. Wsypujemy soli i mieszamy, żeby sól się rozpuściła. Sól mamy już rozpuszczoną, więc teraz możemy wkładać nasze dzwonki do pojemnika. Tak przygotowaną rybę w solance zamykamy i odstawiamy na około dziesięć do dwunastu godzin do lodówki. Po tym czasie wyjmujemy rybę z solanki, osuszamy ręcznikiem papierowym i układamy na kratce, na której będziemy już wędzić w wędzarni. W tym czasie wygrzewamy wędzarnię, obniżamy temperaturę do czterdziestu do czterdziestu pięciu stopni, wkładamy naszą rybę i będziemy osuszać. Wentylator włączony, osuszamy, aż ryba będzie sucha w dotyku, około trzydziestu do czterdziestu pięciu minut. Ryba jest już sucha w dotyku, a więc wyłączamy wentylator, podnosimy temperaturę do pięćdziesięciu pięciu stopni i zaczynamy wędzenie.
Wiórka buk olcha. Podpalamy, puszczamy dym i wędzimy do koloru około dwóch i pół do trzech godzin w temperaturze pięćdziesięciu pięciu stopni. Jak już rybka złapie odpowiedni kolor, na ostatnie dwadzieścia do trzydziestu minut podnosimy temperaturę na siedemdziesiąt stopni. A oto efekt mojego wędzenia. Szybko, prosto i smacznie. Zapraszam do komentowania i do subskrybowania mojego kanału, a ja już za tydzień zapraszam na kolejny film. Pozdrawiam, do zobaczenia.